Ostatni dzień kampanii wyborczej, ostatni dzień maratonu Xdmości. Zapraszam.
Dobry wieczór. Na początek najnowszy sondaż, jednocześnie ostatni już w faktach w tej kampanii przed ciszą wyborczą. Według sondażu Kantar dla Faktów T V N i T V N dwadzieścia cztery demokratyczna opozycja ma szansę przejąć władzę w Polsce. Jak to wygląda? Właśnie tak. Partie opozycyjne mogą liczyć na dwieście pięćdziesiąt mandatów, czyli na wyraźną większość w Sejmie. To o sześć mandatów więcej niż w badaniu przed tygodniem. Z
Pompowanie balonika czas zacząć, no bo pokazanie, że opozycja będzie miała dwieście pięćdziesiąt mandatów, no to jest odważna teza, bo aby się nie skończyło, żeby oni mieli mniej, no bo pokazanie, że będą mieli większość, jest już czymś, a pokazanie, że będą mieli dziewiętnastu posłów więcej niż potrzeba, zobaczymy, jak to będzie.
badania wynika, że Koalicja Obywatelska może liczyć na sto pięćdziesiąt mandatów, Trzecia Droga na pięćdziesiąt dwa, a Lewica na czterdzieści osiem mandatów. PiS może liczyć na sto siedemdziesiąt trzy miejsca w Sejmie, a Konfederacja na trzydzieści sześć.
I w niedzielę nastąpi weryfikacja wszystkich sondażowni i będzie pokazane, która sondażownia była najbliżej, a która była najdalej. I mam takie wrażenie, że ten sondaż wydaje się troszeczkę przestrzelony.
PiS, choć według sondażu prowadzi, nawet przy wsparciu Konfederacji nie ma szans na stworzenie rządu. A jak wygląda poparcie dla partii w procentach, to już widać. Na PiS zagłosowałoby trzydzieści jeden procent pytanych, na Koalicję Obywatelską dwadzieścia sześć procent. Trzecia Droga dostałaby dwanaście procent głosów, a Nowa Lewica jedenaście procent. Na Konfederację Wolność i Niepodległość chce zagłosować osiem procent pytanych. Badanie było zrealizowane na większej niż dotychczas próbie.
Wzrost trzy punkty procentowe wśród niezdecydowanych. Zobaczcie, jaka była ta kampania wyborcza, że parę dni przed wyborami ludzie jeszcze nie wiedzą, na kogo zagłosować.
Unia Europejska, tak albo nie. O tym są te wybory i partyjni liderzy też to przyznają. Prezes PiS straszy, że w Unii Polska może stracić niepodległość. A jak z niepodległością jest poza Unią, widać tuż za naszą granicą, na wschodzie. Arleta Zalewska.
Dziękuję.
Tak o stawce tych wyborów mówią liderzy dwóch największych partii.
Chodzi o to, żeby decyzje co do Polaków były podejmowane w Polsce. Nie w Brukseli, nie w Berlinie.
Te wybory są także o naszym członkostwie w Unii Europejskiej.
Czy ja wiem, czy te wybory są o naszym członkostwie w Unii Europejskiej? Na pewno kampania wyborcza tego nie pokazała. A nawet chyba kampania wyborcza niczego nie pokazała. Naprawdę niczego nie pokazała.
W tej debacie na odległość to Jarosław Kaczyński próbuje przekonywać, że jeśli PiS przegra wybory, to Polska może stracić niepodległość i że to Unia Europejska podnosi na nią rękę.
A w zasadzie to ludzi. O to są te wybory. Czwarta sprawa to jest sprawa... Te projekty, które są dzisiaj prezentowane W Parlamencie Europejskim, no generalnie w Unii Europejskiej, są projektami, które w gruncie rzeczy, gdyby je wprowadzono w życie, likwidowałyby polską niepodległość. Jest jedna siła polityczna w naszym kraju, która gwarantuje, że to się nie zdarzy. To jest Zjednoczona Prawica.
W odpowiedzi Donald Tusk, podkreślając koszty antyunijnej polityki PiSu, przekonuje, że partia Kaczyńskiego ma swój plan na trzecią kadencję.
Do zobaczenia!
To nie jest moje przeczucie, ja to wiem. Wie o tym wielu przywódców europejskich, którzy w tej sprawie ze mną rozmawiali i wcześniej, i teraz. Ta obawa, że PiS wyprowadza Polskę z Unii Europejskiej, jest dość powszechna.
Jak ja nie lubię polityki prowadzonej na zastraszaniu wyborców, a to PiS mówi, że ich wybierzecie, to Berlin, Tusk i tak dalej, to teraz Platforma zaczęła retorykę PiS wyprowadzi was z Unii Europejskiej. Inne partie robią też, też to samo, tylko akurat na tych punktach newralgicznych, gdzie ich wyborcy się tym interesują.
Na wiecu w Ełku lider Koalicji Obywatelskiej przypomniał, że to takie regiony jak ten tracą, bo rząd PiSu od ponad dwóch lat nie jest w stanie odblokować Krajowego Planu Odbudowy, czyli prawie stu sześćdziesięciu miliardów złotych w formie dotacji i preferencyjnych pożyczek na odbudowę polskiej gospodarki po pandemii.
To jest ich plan.
Inne kraje od lat już takie środki wykorzystują.
Kto chce osamotnić Polskę? Kto chce wyprowadzić nas z Unii? Ktoś, kto nie uczestniczy w naradach NATO, kiedy wojna jest przy naszych granicach. To jest, to jest ktoś, kto realizuje plan zdrady narodowej.
Na hasło Tuska, że wybory piętnastego października są jak referendum za czy przeciw Polsce w Unii, politycy PiSu odpowiadają, że to bzdura i że ich polityka wcale nie jest antyunijna.
Dziękuję.
To są e, głupstwa powtarzane przez Platformę Donalda Tuska.
Zobaczcie, grzejemy jakieś afery, podnosimy jakieś nieważne tematy, ale nikt w tej kampanii wyborczej nie zainteresował się tym, że do polityki wraca Marek Kuchciński, który z polityki odszedł, bo wyszły na niego afery i jak sobie latał samolotem. Czy widzieliście jakąś wzmiankę, jakieś grzanie tematu na temat pana Marka? No ja średnio widziałem.
Przede wszystkim nasza polityka nie jest antyunijna, to jest zbyt duży skrót myślowy.
Efekt jest jednak taki, że PiS od lat jest w sporze z Komisją Europejską, którego koszt ponoszą Polacy, a w kampanii wyborczej budują obraz Unii jako wroga i zagrożenia, a nie wspólnoty, której Polska jest ważną częścią.
Co ci szkodzi? No co ci szkodzi? Człowieku, to tylko cztery lata, więc na te cztery lata spróbuj, spróbuj, zamknij oczy tutaj, zaciśnij zęby, jak nie możesz i zagłosuj, prawda, na Prawo i Sprawiedliwość.
O cholera, jak PiS już posuwa się do czegoś takiego, że zagryź zęby, zamknij oczy i zagłosuj na nas, wiemy, że robimy źle, ale zagłosuj na nas, to jest dobry sposób na kampanię wyborczą. No powiedziałbym, że pierwszy raz coś takiego w polityce widzę, gdzie jeszcze żeby to jakaś inna partia o, o, o kimś mówiła, no ale to własna partia o sobie mówi.
Tak była premier zachęcała do głosowania osoby niezdecydowane.
Więc, szanowni państwo,
Odpowiedział jej i wyborcom Donald Tusk.
Otwórzcie szeroko oczy.
Nie zaciskajcie zębów, uśmiechnijcie się, idźcie głosować, zagłosujcie na nas, bo to są być może najważniejsze cztery lata w naszej powojennej historii.
Czy to było ostatnie w tej kampanii wyborczej już wspomnienie, że to są najważniejsze wybory po osiemdziesiątym dziewiątym? Mam nadzieję, że nie, że jeszcze w jednym odcinku XDmości, o którym trochę później, że jeszcze padnie to stwierdzenie.
Polska racja stanu to wykorzystanie maksymalnej puli środków.
Mówił ponad rok temu o pieniądzach z K P O Mateusz Morawiecki. Arleta Zalewska, Fakty.
No to jest ogółem śmieszna sprawa. Pamiętam, jak było zapowiedziane T K P O, już wszyscy dostawali nawet tabliczki z tym, ile dostali pieniędzy i na co. I mija rok? Mi się wydaje, że chyba więcej i tych pieniędzy dalej nie ma.
Już nie dni, a godziny zostały do końca kampanii. Do jutra do północy jeszcze wszystko na najwyższych politycznych obrotach, a potem cisza. Niektórzy powiedzą wreszcie.
No i chyba nawet ja bym powiedział, że wreszcie ta kampania była najgorszą z możliwych kampanii, ale wreszcie chyba raczej dlatego, no właśnie, może żeby ta kampania była lepsza, może by przyjemniej się to wszystko śledziło, ale czas w końcu się wyspać, ale jeszcze nie dziś, bo jeszcze dziś jedne XDmości. O godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć puszczam, e, odcinek XDmości, który będziecie mogli sobie obejrzeć jutro, bo tego nie przewiduje, e, cisza wyborcza, no bo to będzie opublikowane dzisiaj, a wy obejrzycie sobie to jutro i to taki prezent ode mnie dla was za to, że dotrwaliście do końca tego maratonu, że wspieraliście mnie przez ten cały czas i dzisiaj na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo wiadomo, mogą być zawsze jakieś problemy, ale mam nadzieję, że wszystko się uda.
Dziś jeszcze przedostatnie wyjazdy liderów i spotkania i główny temat kampanii podnoszony do końca, czyli migracja. Dariusz Ociepa.
Nie ma już chyba żadnej wątpliwości, który temat na kilkadziesiąt godzin przed ciszą wyborczą rządzący stawiają na pierwszym miejscu.
Teraz możemy powiedzieć im twardo nie. Tym nielegalnym migrantom z Bliskiego Wschodu, z Palestyny, Syrii, z Libanu.
To nie oznacza odrzucenie paktu migracyjnego, który po wybuchu wojny w Izraelu ma być zdaniem premiera jeszcze większym zagrożeniem dla Polski.
Wśród tych wielkich fal migrantów, które nam grożą, będą bojownicy islamscy, terroryści. Nie da się tego uniknąć.
I to jest właśnie to, za co ta kampania jest tak tragiczna. Żadnych konkretów i cały czas jechanie na emocjach i na katastrofach.
Przepraszam, czy ktoś widział Hamas tutaj? No nie. Nie, nikt, nikt nie widział. Nikt nie, panie premierze, w Chełmie nikt nie widział Hamasu.
Opozycja zarzuca rządzącym, to fragment spotu PiS, że grają sprawą migrantów.
Nie strasz po prostu ludzi, daj ludziom spokój.
Jest wezwanie do dżihadu, czyli świętej wojny przeciwko niewiernym, czyli także przeciwko nam.
W ciągu dwóch lat rząd PiSu dał wizy wjazdowe dwóm tysiącom czterystu sześćdziesięciu jeden obywatelom Palestyny i Libanu.
O to, czym jest pakt migracyjny i jakie nakłada obowiązki, trwa spór.
Partia Tuska w Europie głosuje za paktem migracyjnym zawierającym przymusową relokację nielegalnych imigrantów.
Nie ma zgody na przymusową relokację. I ja od...
Co to znaczy? Czy jeżeli na przykład Bruksela powie, przyjmijcie tyle i tyle osób, pan powie nie, nie przyjmę?
Ni... Bruksela nikomu, ni... Bruksela niczego takiego nikomu nie powie.
Nawet jak powie, to Donald Tusk pokazał w tej kampanii wyborczej, że będzie stał na straży polskiej suwerenności. Na pewno do dnia dzisiejszego, do piętnastego października. Co będzie po piętnastego października, szesnastego, siedemnastego października, to już nieważne. Ważne, że teraz stoi po stronie Polski.
Jest pan pewien?
Bruksel... Jestem pewien.
Zgodnie z paktem, jeśli dane państwo nie zgodzi się na relokację, będzie musiało zapłacić dwadzieścia tysięcy euro za każdego nieprzyjętego migranta.
Pan wyobraża sobie taką składkę Polski na rzecz właśnie tych migrantów?
Tak, bo ja chcę z Europy dostać miliardy euro za, za to, że przyjmowaliśmy tysiące Ukraińc, ukraińskich uchodźców.
Potwierdziły to ostatnio sądy, że nie ma możliwości nakładania na, na nas żadnej cenzury
Rządzący powołują się na wyrok sądu, który oddalił powództwo dwóch organizacji, w tym Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka. Organizacje domagały się zakazu rozpowszechniania informacji zawartych między innymi w tym spocie PiS.
wobec przymusowej relokacji.
Sąd uznał, że premier występujący w spocie miał prawo do oceny, że pakt migracyjny zakłada przymus.
Sądy, które no bardzo często wydają dziwne wyroki, jeżeli chodzi o nas, ale tu dowody są tak oczywiste, że nie mogły postąpić inaczej.
Sądy uznały, że, jest, że są to sformułowania, które są sformułowaniami ocennymi. Ja pozostaję jednak przy, przy stwierdzeniu, że są to przede wszystkim informacje, które mogą wprowadzać w błąd.
Prezydent Andrzej Duda i szef M S W I A Mariusz Kamiński byli dziś na polsko-białoruskiej granicy.
Trudno sobie wyobrazić tą skalę niebezpieczeństwa, jaka spływałaby na Polskę, gdyby ta służba nie była tutaj realizowana.
Jest to trochę dziwne, ale zauważyłem, że Andrzej Duda jakoś aktywnie nie brał udziału w tej kampanii wyborczej i jakoś za dużo temu PiSowi nie pomagał.
Rząd zdecydował o przedłużeniu kontroli na granicy ze Słowacją o następne dwadzieścia dni do drugiego listopada. Dariusz Ociepa, Wydarzenia.
Tak jak mówiłem, kolejne Xdmości jeszcze dzisiaj o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć. Spokojnie możecie je obejrzeć jutro. Jutro rano wejdźcie na kanał i sprawdźcie Xdmości. No a nawet jak chcecie, możecie w niedzielę. Ja postaram się jeszcze dwa filmy na Brzózka T V dzisiaj zmontować. Kończę ten film, idę montować. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!